To oczywiste, nie pomogę tobie gwizdać.
Witam
Ta lista długa jest, oj długa lista jest.
w pierwszym, w drugim odcinku Pogaduchów ze mną Power One.
I PL for Sake.
Witamy. Mamy Gwizdek Baby.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu.
Teraz Bernarek. Coś nowego? No cóż, przełączył się sam.
Posłuchajcie, jak głupie są amerykańskie kawałki.
I my nagramy
Przetłumaczyliśmy na polski za to
pogaduchy. Witam. Te pogaduchy o to chodzi, że my mamy mało tematów do rozmawiania. Dlatego prosimy, żebyście w Q&A, żebyście w komentarzach napisali nam, co mamy nagrywać, o czym mamy rozmawiać, co mamy robić, żeby wam się podobało. Wiem, że wam się podoba, 3 lajki zostawione. Mało, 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 mało. Nie powiem mało. Ja wam w ogóle nie chcę mówić, żebyście zostawiali lajki, bo lajki, lajki, bo lajki, bo ten. No bo lajki, no. Lajki, po co lajki, jeżeli wiem, że są wyświetlenia. Przyciszam gaz, o.
Noga mnie boli.
Noga, a mnie pachwiny po treningu. Przyciszymy. No. To może się przejdziemy dalej, co? Wrócimy. Jesteśmy. Trochę ciemno, pewnie będzie widać słabo twarze. Ale to nic. To nic. Power One dzisiaj dostał nowy głośnik. Ładny. Firma Philips. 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 A Philips. I ten głośnik jest cichszy od tego. To jest mój, a to Power One'a. Czy cichszy, to ja nie wiem. Ciekawe czy cichszy. Czy cichszy. Uwaga, czekajcie. Ja podgłośnię na maksa. Power One też podgłosi na maksa.
Testuj tekstów, co porywają jak Marsjanie na Marsa, yo! Czy możesz dmuchnąć mój gwizdek, baby, gwizdek, baby? Powiedz mi, pokażę ci
No. Też jest głośny. Gra, bo mi nic nie gra. Mi nic nie gra.
Cały tydzień nic nie grało.
Nie wierzył w to, że uda mi się tutaj dotrzeć.
Nawet ja.
Moje życie było tak skomplikowanie proste.
Tańcz.
Dziś obserwujemy niebo sobie, rozmawiając, pełno na nim gwiazd, ale my patrzymy na tą samą.
To jest tańcz a la Paw.
Spotykamy moją ex i się przy
Nie.
Egipcjanie.
Co żeś zrobił?
Była tamta męczy bóla, bałem się każdego kroku, czułem się jak ślepy w górach. Czułem się potrzebny, otóż tak jak ziemi w kurach, ale dzisiaj wygrywanie życia to już jest reguła.
Teraz ty.
Mamy tylko jedną miłość, aż jedną miłość. Paru leszczy chciało mi cię zabrać, ale nie ich pułap.
Czekaj.
Zawsze będziesz ze mną jak moje wiary na ręku.
Uwaga, zrobię gwiazdę.
Znowu ktoś nas szuka, a my nie mamy zasięgu.
Albo nie. W następnym odcinku zrobię gwiazdę.
Zacząłem mecz o szczęście grać bez żadnych oczekiwań.
Jak będzie
I nagle się zorientowałem, że wygrywam.
30 wyświetleń
Miłość haj, non stop to przedawkowywać.
15 lajków.
i 15 lajków i 3 komentarze, żeby nie było tak ciężko.
Zatrzymać. Byśmy się w niej
Albo może jedna subskrypcja.
Od 1 do 10.
I ja obiecuję, zrobię. Dobra, Dominik, przycisz troszeczkę muzyczkę. Ale przycisz serio.
Jest.
Dobra. My bardzo, bardzo, bardzo was lubimy. Koleżanka mnie o dużo rzeczy prosi, żebym robił. Jak ona ogląda, to sama wie, o co mi chodzi. Ja nie będę taki natrętny i w ogóle. Ale ja po prostu boję się. Boję się po prostu wszystkiego. Teraz mamy na przykład w szkole gotować. Mamy serio gotować. Rozumiesz? Wy to rozumiecie? Mamy gotować. Ja w ogóle gotować nie umiem. Naszym tematem na gotowanie będzie mięso.
Chyba ostatni temat.
Nie, jeszcze nie. To jest nasz chyba najcięższy temat. Także pomożecie nam, powiedzcie, co mamy zrobić. Z Powermanem mieliśmy pomysł na
Devolaju.
Devolaje. O! Tam jedzie jakaś pani. Dzień dobry.
Dobry?
Nie, tam jest rejestracja, nie pokażę wam rejestracji. Nie jestem pewien. Nie?
Nie.
No.
Not like policja.
No, <laughs> not like policja. No, policja troszeczkę wkurza, ale bardziej od policji nie lubię straży miejskiej.
Ostatnio policja u nas była w szkole.
No.
Dokładniej wczoraj.
Taki byłem zdenerwowany, nie? Jak ona nic nie potrafiła zrobić.
I no wstać i wyjść.
Gadała, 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 gadała. Ja się bałem.
Tylko prosiło się o wstanie i wyjście.
No, masakra. Teraz kto ziewnął, ten daje lajka. <laughs> Żartuję. I I niech ta chwila wiecznie trwa.
Czy wiecznie, to ja nie wiem.
Jezu, a głowa mnie boli. Wyłącz, proszę. Głowa mnie boli.
To po co ci patrz?
Przepraszam. Jak tą trawkę ładną. <clears throat> To jest moje pole Marysi. To jest moje pole Marysi. 600 hektarów. Żartuję.
Specjalnie na to pole jest kawałek.
Tam jest kolejne. O, ale tańczy. Tam wiesz, freestyle. <laughs> Nieważne. Wyrzut!
I znów. I
O.
Czyszczę.
No to my się żegnamy z polem Marysi. Na tle tego pola Marysi będziemy żegnać się z państwem. Tu Włodzimierz Szarnowicz. Nie, Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szarnowicz. Żartuję. No to razem z Power One'em żegnamy się. Cześć.